Elo, elo 3210. Specjalnie dla kanału StarTV nagrywamy taki oto motocykl Harley Davidson. Ale jest tutaj mocno przyozdobiony. Maska jak dla hrabiego. Co my tu jeszcze mamy? Tu jakaś gaśnica? Co to może być? No ładne cacko. Idealne dla kogo? Dla Stasia. Dla Stasia by się nadawał ładnie. No.
Cemal sıra sana geliyor. Evet. Sela okundu mu?
Co my tu mamy? Takie wyświetlacze jeszcze.
Kaç dakika
Ładne.
Kupa maçı var.
Elo, elo 3210. Nie zapomnij suba kanału.